Siemaneczko, z tej strony Jasio, a to pierwszy odcinek z serii Eksperymenty. Mam zły humor, ponieważ wszyscy mi go zepsuli. Ale dobra, możemy zacząć. Dzisiaj pokażę wam, jak zrobić bańki, najłatwiejszą rzecz na świecie. Będą nam potrzebne pojemnik z wodą, słomka i płyn z mydłem. Najważniejsza rzecz. A więc potrzebny nam będą. A więc najpierw 5 psików. W moim przypadku. Mieszamy. I teraz uwaga, są dwa sposoby, aby się obchodzić z tym. Pierwszy nieudany sposób. Beznadziejny lub Whee! Co, jak wyglądam? Dobra. I bańki! A róże się skończą. To by było na tyle z tego odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, żółty magiczny guziczek. Pa, pa!